Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda praca kuriera? Jak wygląda droga waszej paczki, kiedy zamówicie ją ze sklepu internetowego i co się z nią dzieje przez ten cały czas, zanim dotrze do was, do domu? Dzisiaj będziecie mogli się tego dowiedzieć i zobaczyć to na własne oczy. Razem z Werką Aferką zamieniamy się w szalonych kurierów i będziemy dostarczać paczki. <laughs> Oczywiście w grze. <laughs>
Siemaneczko, witam wszystkich u Miss Agi.
Tak, w ogóle Wera w, u siebie w grze biegała bez majtek. W sensie nie, miała majtki, tylko spodni nie miała i na majtkach była.
Ale ja miałam te spodnie, musiałam mi gdzieś w trakcie gry zerwać te spodnie.
Nie, nie mam pojęcia gdzie, więc słuchajcie, jeszcze, jeżeli jeszcze nie oglądaliście u Wery odcinka, to koniecznie wpadajcie, bo właśnie razem z nią też grałam w tą gierkę, a teraz dalej jakby kontynuujemy u mnie. Yy, dobra, tam się skończyło, że odkryłyśmy tutaj jakieś nowe miasto, czy, czy, czy coś takiego, nie wiem. I lecimy po jakąś paczkę.
Mhm. Oj, oj, dotknęłam.
Paczkę, paczkę.
Już lecę, biegnę, gonię cię.
Co to jest za boj... Czy to jest jakieś boisko tutaj?
Jedziemy!
Ej, o, już myślałam, że mnie rozjedziesz.
Bum!
A, ale co ty zrobiłaś?
Ui! Patrz, fikołki robię. Ałałka. Ała, mój kręgosłup.
Żyjesz, żyjesz, nic się tobie nie stało.
<laughs>
Do...
Chodź, ja pokieruję. Wsiadaj ze mną.
Nie, ja już biegnę, ja wolę... Wera nie ma prawka, ja wolę nie wsiadać do niej.
To prawda, prawda.
Wolę, wolę nie. Dobra, czy...
Ale może w tym roku zrobię. Jeżeli już nie będzie obowiązku noszenia maseczek, to może zrobię.
O, patrz, karetka akurat jedzie, zobacz, o!
Bo ja się uduszę.
<laughs>
O, o! Ale cię, jeszcze karetka ci potrąciła?
Tak, i nawet się nie zatrzymała, widzisz?
A ona ciężka jest, chyba musimy we dwie osoby to podnieść, zobacz.
Naprawdę? A może? To dawaj.
Nie, naprawdę, bo aż mnie przewraca, czekaj.
O, o, o! O! No puść, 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 puść! Dobrze! Ty, rzeczywiście, ona chyba ciężka była, no. Dobra, siedzisz?
Ale ona nam nie wypadnie? O, tak, tylko muszę ją złapać. Poczekaj, czekaj, jedź, jedź, bo mi odjedzie paczka.
No, dobra, dobra, no.
Okej, trzymam, trzymam. Jedziemy. Trąb, trąb, trąb na wszystkich, żeby nam z drogi zeszli.
A, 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 ale ten jakoś słabo trąbi, wiesz? Oj, matko, nie chciałam!
O, wow, wow! Trzymam się, trzymam.
Nie chciałam!
O nie! Ten gejzer znowu! Dobra, już ładujemy.
Nie, to nawet nie był gejzer, to ja jestem pijana, jak jeżdżę tym samochodem.
Nie, nie, studzienkę wywaliło.
Tak wywaliło?
Tak, tak.
O, patrz, ja sama mogę, ja jestem silniejsza od ciebie po prostu, wiesz?
O, o.
Bo mam banany na głowie i, i dlatego. W ogóle...
A ja nie mam bananów na głowie?
No dobra, ty masz pełno no to bananów. Masz sałatkę bananową.
Ja mam burz bananowy.
Masz sałatkę bananową. Dobra, lecimy.
Ale sobie usiadłam. Trochę mi się wrzyna ten samochód, ale...
Trochę wrzyna się w tym.
A co to tu jest jakieś? A nie, ale zamknięte. Dobra, lecimy.
Zamknięte, no tam na górę musimy jechać, tak.
Okej. Uważam. O, studzienka. O.
Uważaj, nie, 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 studzienka.
Tak, tak, tak. Uważam, uważam. <laughs> Uważam.
A mamy lewostronny ruch czy prawostronny?
Ej, zgubiłem!
Oła!
Są w ogóle, słuchajcie, w tej grze jest naprawdę niesamowicie dużo różnych rzeczy do odkrywania, więc mam nadzieję, że wam się spodoba ta gra i po prostu zostawicie, nie wiem, przynajmniej piętnaście tysięcy łapek w górę, to na pewno będę częściej z Werą nagrywała i jeszcze może Adriana weźmiemy, bo tu można w dużo osób...
Woo! Adrian może się, no, tak, o.
Czekaj, bo ja się zblokowałam. Ej, typie! W ogóle jak, jak twój typek się nazywa? Ej, nie chcę paczki brać. Ja się nazywam y, Heniek. Heniek Banan. O tak właśnie.
To ja Wiesio może, co?
A...
Bo jak Weronika, no to od wód, no to Wiesio niech będzie.
Dobra, to ty jesteś Wiesio Banan, jesteśmy braćmi.
Wiesio banan?
Dobra?
A ty jak jeszcze?
Tak.
Przedstaw mi się.
Heniek, Heniek Banan.
Heniek, dobra, Henio i Wiesio.
Wiesio i Heniek i my, i my po prostu... Yy...
O, nie!
O nie, my tam nigdy... Nie, tylko nie do wody, nie! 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 Bo jak do wody wpadnie, to kaput!
Nie utopiłam się.
Kaput!
Nie utopiłam się. A ty o paczce mówisz, nie o mnie.
Tak!
Henio, Henio.
Wtopiłam ciebie.
Dobra, już idę, spokojnie, już, już mamy ją, tak.
Dobra, masz, Heniek, masz. Patrz, czy tu jest to fajne? Wera, kręcimy się, chodź!
Karuzela! Ui!
Chodź!
Ui! Lubicie się kręcić na karuzeli?
O nie!
Ja tak.
Zobacz, co zrobiłaś!
Ua, wypadłam. Ui!
Zdzieliłaś mnie w głowę. <laughs>
Nie mogę się chwycić.
Moja karuzela zostawiła.
Nie! Ja też chcę się pokręcić.
Weź, odpal to, odpal to, ja chcę do góry. Po, oj, poczekaj, poczekaj.
Już idę, idę.
Oj, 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 dawaj, odpal, odpal, bo tu jest przycisk, dawaj.
A, tutaj.
No, odpal to. Rusz go, no. Uuu! Oh my, oh my god!
Chcę.
O Boże, co się dzieje? Ja już nie chcę, już się boję.
Ua, ja też chcę.
O ma... Chyba nie powinnam skakać z takiej odległości.
O nie, wpadłam do wody.
<laughs> Wpadłaś, utopiłaś się!
Tak. Czarodziej jest okej.
Mam coś dla ciebie. Zobacz.
Już jadę, jadę.
Wy, wyłowiłam dla ciebie magikarpia. Zobacz.
Tak?
Patrz.
O, jaki fajny. Ui.
Masz.
Ale piękny. Ła, ale mi płetwą walnął. Zrobię z ciebie sushi teraz. Sushi Janushi będzie. O!
Od dzisiaj ryba to moja broń! <laughs> No dawaj!
No dawaj płetwę.
<laughs>
O.
Jaka ta gra jest głupia, nie?
O, może tak tą paczkę trzeba, patrz.
O matko!
Patrz, chyba tak tą paczkę trzeba zawieźć.
Co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Na górze! Ja już mam sposób na paczkę. Nie, do wody wpadł. Ała!
O Boże, słyszałam to!
Nie tak tu jest.
Jak glebłaś o ziemię!
O nie.
O!
Oj, o, o!
Jeszcze raz.
To chyba jednak tak nie działa. O matko, co my teraz mamy? Jakąś kostkę lodu, Wera.
Tak? Poczekaj, bo ja tutaj glebę, glebę robię. Tak, i tam mamy ją. Widzisz, dziewięćdziesiąt metrów.
No.
Dasz radę, dasz radę. Miss Aga, Miss...
Biegnę.
Znaczy Henio, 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 Henio.
Patrz, jaki siłacz ze mnie. Już mi pomogła, nie?
Kibicuję ci, patrz. <laughs>
Kibicowanie, tak to każdy umie.
Ale źle poszłaś tutaj, tu, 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 tu. Patrz, tu.
A to tu jest tylko, dobra, okej. Ta się tam bawi tą gaśnicą.
Whee!
Ej, nie mogę jej podnieść, za, za, za ciężka jest. Albo oj, czekaj.
Oj, oj.
Oj!
Wstawaj, dasz radę.
Banią przyłożyłam w sam środek. Ej, ona odjeżdża, łapie!
O nie uda się, bo piasek.
<laughs> Ona się ślizga.
<laughs>
Panie, po co wam kostka lodu?
Dobra, dawaj, dawaj.
Patrzcie, to dla niego. Widzisz, on mówi nam, że dziękuję bardzo.
A rzeczywiście.
O, włożyłam.
O, jest, zaliczone.
Wow!
Ui!
<laughs>
<laughs> Dobra, lecimy do góry, chodź.
O, dawaj, do góry! Nie, za cięż, za grube jesteśmy.
Oj, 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 chyba... Nie, dobrze, dobrze, leci... No, albo i nie. Ty się za bardzo kręć.
No chyba. Oj!
O!
Bum! <laughs> Sorry. Need for Speed ta przesyłka się nazywa. Dawaj, musimy szybko dojechać.
Ła!
<gasps> Musimy wyskoczyć nią, patrz, tam jest, widzisz?
Tak?
No, dawaj.
Ale jazda, dobra, już wchodzę.
Trzymaj ją.
I trzymam paczkę, tak. Trzymam.
Czekaj, czekaj.
Albo i nie, bo ciebie złapałam, <laughs> czekaj.
Ty mnie trzymasz za bebzuna, no.
Nie, paczka za daleko jest, muszę bliżej paczki stanąć. Okej, trzymam paczkę i ty wsiadaj.
Czekaj, teraz ja muszę za kierownicę złapać. Dobra.
O, jest okej, jest okej. Dobra.
Uwaga!
<laughs> Skok wiary będzie.
Uwaga! Uwaga! Skok wiary! Oj, to nie wyjdzie.
O nie, chyba na trampolinę mieliśmy skoczyć. <laughs>
A tam rekin jeszcze pływa! Musisz, jak będziesz na samej górze, musisz z nią wyjść i wtedy powinno ci się udać. Dobra, te, te misje są za ciężkie dla nas.
Okej. Ale to ciężko, to tak się buja.
Te misje są, przysięgam, za ciężkie dla nas. Dawaj! Wierzę w ciebie!
Zacięłam się, paczka mi się zacięła, nie! <laughs> O nie, zgniecie mnie zaraz.
Samochód odblokowałam, patrz!
Jak to zrobiłaś?
Tu, tu, tu nacisnęłam coś, to był chyba jakiś sekretny i z tyłu, zobacz, ma nitro jakieś dane. Zobacz, zobacz z tyłu, zobacz z tyłu.
Mm. Widzę. O, no to jedziemy.
Mój ulubiony samochód!
Ała, mój kręgosłup, Wiesio. Boże, nie Wiesio, tylko Heniu, widzisz, aż mi się imiona pomyliły.
Ty jesteś! Dawaj, Wiesio, siadaj! No, Wiesio, albo złap się, Wiesio, złap się!
Ała. <laughs> Dobra, trzymam się, no.
Złap się rączką!
<laughs>
Poczekaj, rozpędzamy się.
Ała, trawa, nie, nie, trzymam, trzymam. Ale mi ten gaz tu sika. Oj, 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 oj.
A bo on nie działa tak długo, on jest tylko na chwilę.
Poczekaj!
No, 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 dawaj, dawaj.
To puść mi tą paczkę. Puść paczkę.
No trzymaj się, jedziemy!
<laughs> O nie, do góry, do góry, bo przewaliłem mur.
<laughs> Jedziemy! O! O! Wszystko będzie dobrze! Czy to jest sytuacja opanowana?
Ała! Nasz samochód! Szybko, o nie!
No nie, zepsuła się!
Rozwaliłaś. Ale patrz, puchar jakiś.
Ej, ale zobacz!
O, jakiś puchar.
Co to piąte miejsce? Jakie piąte miejsce?
Pewnie zdobyliśmy jakąś nagrodę, patrz, jej!
E, Wiesiek to moje jest! Wiesiek! On był mój! <laughs> Pierwsza go zauważyła.
Nie, to jest nasza nagroda!
Dupa moja tylko! <laughs> Puść mnie już, ja już nie chcę się bawić. O, tu można paczkę odebrać, patrz!
<laughs> Wszędzie paczki można odebrać. A to jakiś kitku chyba jest.
Zwierzątko!
To trzeba ostrożnie ze zwierzątkiem.
Oj, ostrożnie. Ale tu na dół, na dół.
No idę ostro.
Tutaj, tu chyba trzeba zejść. <gasps> Oh my god!
Weź to, ja tego nie chcę. <laughs> Ja stąd idę.
<laughs> Tam jest, tam jest pająk nudolut!
Ja, ja stąd idę. Ale jakie czerwone oczy tam się pokazują w klatce.
No!
A czemu ja po tej stronie co mam oczy?
Nie wiem, już ci pewnie rękę uwalił tam przez kratkę, nie?
O, dobra, tu już musimy go wrzucić.
Matko!
O nie, szybko, szybko.
Biegnij z tym! Poświęć, poświęć swoje rączki w razie czego. Kto w ogóle zamówił jakiegoś lwa w, w transporterku? Co to w ogóle miało być?
Ui!
Matko jedyna! Ty zamówiłeś to? Chłopie, to on to zamówił! Co to jest za dom?
Co za pajac.
Co on do biura zamówił?
Gdzie?
Zwierzę do biura? O, tu jest wjazd! Patrz! Jest! No.
A tam jest most jakiś, rzeczywiście.
Tu jest normalnie pod górę, no. Będą zakrętasy.
A, no to jedziemy! Włącz jakąś muzyczkę.
Tyn, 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 tyn. Bracia bananowcy, bracia bananowcy w drodze, ba, bracia bananowcy, bracia bananowcy jadą z waszą paczką, bracia, bracia.
Lubimy banany, jej!
Bracia bananowcy, ty, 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 ty.
Ty, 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 ty.
O nie, o nie! Oj, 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 oj!
Henio i Wiesio. O, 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 o.
Oj, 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 wszystko jest okej, wszystko jest okej.
Henio!
Tu jest jakaś paralotnia w ogóle, żeby na dół zjechać. Słuchajcie, ta mapa jest po prostu olbrzymia i tu w ogóle można jeszcze odblokowywać jakieś nowe rzeczy. Niesamowita gra. Dojechali!
Jej, dobra. O, oj.
Dojechali! A, witamy w jakichś złotych ruinach. Czy chcesz do, tutaj do... O, dobra, odblokowaliśmy w tym momencie jakieś złote ruiny. I w ogóle to jest mega, słuchajcie, też fajne.
Ruiny na pewno, ale czy złote?
<laughs> To jest też mega fajne, że ta gra się jakby zapisuje, więc jak będziemy później dalej chciały z Werą grać, albo na przykład jeszcze z moim bratem Adrianem, to wiecie, nie będziemy musiały od początku tego zaczynać, tylko to się wszystko zapisuje przepięknie. No nie wiem, czemu za...
O, patrz, ten sam sklep.
One są zamknięte, tego to akurat nie rozumiem, czemu są zamknięte. No nic, moi drodzy, yy, chodźmy tu w jakieś ładne miejsce, pożegnamy się z widzami. <gasps>
<laughs> To się pożegnałaś.
<laughs> Pożegnamy się z, z widzami z widokiem na miasto tutaj.
Widzisz, to znaczy, że...
E, kto jeszcze nie widział oczywiście odcinka u Wery, to koniecznie wpadajcie, e, bo on już u niej jest na kanale. Tam też właśnie miałyśmy przygody szalonych kurierów. Czy ty kogoś wysadzasz? Co ty robisz?
Tak!
Wiesiek! Wiesiek, uspokój banana! <laughs> O nie, o nie, prawie spadłam.
Wysadzamy miasto!
I moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby zostawić piętnaście tysięcy łapek w górę. W ogóle subskrybujcie ten kanał i na pewno nagramy wtedy jeszcze kolejne części z tej gry, bo ogólnie mega, mega to jest śmieszne. Szczególnie... O, szczególnie... No i, no i nie ma mnie! Umrę! Patrz jak lecę! Słuchaj, Wiesiek!
<laughs> Słucham.
Płacisz, płacisz, płacisz za mój szpital!
Czekaj, ja też lecę do ciebie. Już, idę, idę.
<laughs> Ale jak mi się długo w głowie kręci!
Wow! Pa, lecę, lecę!
Mi się, mi się cały czas w głowie jeszcze kręci, zobacz, bo tak się walnęłam mocno.
Lecę! <laughs> No widzę, widzę.
Zobacz, pijana jestem, gwiazdki mam. A ty nie masz.
Ale miałam, bo ja wysadziłam się z beczką.
Ale ja dalej mam, ja dalej mam nad głową.
Aha, rzeczywiście, to odblokowałaś pewnie coś.
Jestem, jestem, pi, pi, bananami się, bananów za dużo zjadłam. Dobra, moi drodzy, kończymy, do, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Bye, bye!
Bye, bye!